Magic. All is full of illusion.
Jest z nami Julia Kuspik, która dzisiaj opowie nam swoją historię dotyczącą hejtu.
Tak, dokładnie.
Czym jest dla ciebie hejt?
Kurczę, ciężko tak wprost powiedzieć, czym jest hejt. Moim zdaniem zazwyczaj są to po prostu nasze ludzkie emocje, które wyrzucamy w stronę innych ludzi w momencie, kiedy ktoś na przykład nas denerwuje. Nie zawsze jest to zazdrość. Wiele osób uważa, że hejt jest związany tylko i wyłącznie z zazdrością. Często to jest po prostu taka skryta nienawiść do naszego własnego życia. Oczywiście często jest to też zazdrość. Na przykład w moim przypadku nie do końca chyba była to zazdrość, tylko bardziej taka chyba ludzka frustracja, że moje życie się zmieniło w pewnym stopniu na lepsze, tak mi się zdaje. Tutaj postawię kropkę.
Pamiętasz, kiedy pierwszy raz doświadczyłaś tego hejtu?
Oczywiście mówimy o internecie, tak?
Nie, mówimy o całym twoim życiu.
Okej. Od małego, od podstawówki. Myślę, że każdy z nas już w podstawówce miał jakieś tam, spotykał się z jakimś hejtem od dzieci, od nauczycieli. Wtedy tego tak nie nazywałam, bardziej nazywałam to taką ludzką nienawiścią, chociaż oczywiście jako dzieciak za bardzo nie rozumiałam, czemu jest jak jest. Jeżeli chodzi o internet, to w momencie, kiedy zaczęłam w tym internecie działać, w jakimś tam małym stopniu, ponieważ ja nie nazwałabym się dużą influencerką, bardziej osobą, która po prostu nagrywa sobie TikToki, tam troszeczkę działa na Instagramie długo, bo już tak naprawdę 5 lat. Powoli tam do przodu staram się jakoś iść. No i już z pierwszym filmikiem ten hejt się pojawił. Ja dokładnie pamiętam, który to był filmik. <laughs> To był filmik dosyć kontrowersyjny, ponieważ dosyć głupi, tak z perspektywy czasu, w którym zrobiłam sobie sztuczny tatuaż. Wiele osób może mnie z tego kojarzyć. To był rok 2019 chyba, z tego co kojarzę. Takie początki.
4 lata temu.
No, tak z 4 lata temu. Taki sztuczny tatuaż na czole, ale nie to ludzi zbulwersowało w tym wszystkim, tylko fakt, że ja nie mam makijażu. Ja wtedy po prostu nie miałam makijażu, na co dla mnie było normalne. Ja miałam wtedy, no młoda byłam, miałam 17 lat i to było normalne, że nie każda 17-latka się maluje, co nie? Ludzi to bardzo zbulwersowało i dostałam bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo komentarzy, że wyglądam jak stara baba, że wyglądam okropnie, że wyglądam No po prostu nieatrakcyjnie, tak? I pamiętam, że to był mój ostatni TikTok, gdzie tego makijażu nie miałam. Potem już na wszystkich się <laughs> malowałam, bo bardzo to wtedy wzięłam do siebie, więc...
Czyli wpłynęło to bardzo mocno na twoją samoocenę.
Tak, tym bardziej, że ten TikTok miał prawie 2 miliony wyświetleń, z tego co pamiętam. I wtedy jako tą 17-latkę mi to dotknęło. Ja też wtedy jeszcze nie byłam przyzwyczajona do działania w necie, więc to też było takie wow, negatywne wow.
To jeżeli mielibyśmy tak rozłożyć to procentowo, to ile procent było tych negatywnych komentarzy, a ile pozytywnych?
90% myślę było negatywnych. Tym bardziej, że całe też założenie tego TikToka wtedy było dosyć bezsensowne, <laughs> na zasadzie jaka będzie moja reakcja mojej mamy, kiedy zobaczy, że mam sztuczny tatuaż na czole, więc no ja to wrzuciłam tak trochę dla jaj, trochę tak, może trochę dla atencji, co jest bardzo niemile widziane w internecie, a zarazem bardzo częste. No ale tak, hejtu było dużo głównie ze względu na moją twarz, <laughs> więc tak. <clears throat>
Długo się leczyłaś później z kompleksami, które pewnie wdarły się do twojego życia, no bo pewnie, czy nie?
Znaczy powiem tak, kompleksy bardziej, myślę, że bardzo wiele osób w tych czasach ma duże kompleksy, bo żyjemy pod ogromną presją internetu i Photoshopa, TikToka, na którym jest bardzo dużo efektów na twarz. Kiedyś to był zwykły piesek na twarz, teraz już tak naprawdę inna twarz na twarz, więc tutaj <laughs> akurat łatwo wpaść w te kompleksy, nie? Aż troszkę odeszłam od pytania, <laughs> musiałbyś mnie troszeczkę powtórzyć, tak, dokładnie.
Powtórzyć. Czy długo walczyłaś z tymi kompleksami, które się później pojawiły?
Okej. No ja dalej z nimi walczę, myślę. To jest długa droga tak naprawdę, żeby się ich całkowicie pozbyć, bo w momencie, kiedy ktoś u nas zapieczętuje jakiś kompleks, to nie tak łatwo się tego pozbyć, nie? Więc ja myślę, że dalej w pewnym stopniu dążę do samoakceptacji. I tutaj bym postawiła kropkę przy tym zdaniu.
Pojawiły się jakieś nowe kompleksy wtedy?
Czy pojawiły się jakieś nowe?
Czy ci ludzie wmówili tobie, że coś jest z tobą nie tak, czego wcześniej nie wiedziałaś?
Tak, tak, jak mam być szczera, tak. Małe usta, co bardzo, bardzo często już w późniejszym czasie, kiedy to powiększanie ust zaczęło być modne, miałam miliony sugestii, czemu sobie ich nie zrobię. Tak samo nos. Jakby spojrzeć z profilu, ja nie mam stricte małego nosa, tak? I też wielokrotnie w jakimś stopniu było mi to wytykane na zasadzie, czemu sobie nie zrobisz? Ja też wychodzę z założenia, że w momencie, kiedy my mówimy głośno o swoich kompleksach, wtedy ludzie je zauważają, więc myślę, że tu warto często to przemilczeć. W momencie, kiedy sami mamy jakiś kompleks, mamy jakiś problem, to nie warto w momencie, kiedy działamy w internecie, mówić ludziom, nie lubię swojego nosa, nie lubię swoich ust albo nie lubię po prostu swojej twarzy, bo wtedy ci, którzy nas nie lubią, też przestaną Też zaczłam wam to wytykać, nie? Więc no.
Myślisz, że co kieruje tymi ludźmi, którzy wypisują te negatywne komentarze?
Kurczę, tak jak mówiłam na samym początku, czasem jest to zazdrość, ale nie zawsze. Czasem to jest po prostu smutne życie danej osoby. Czasem to jest jakieś nerwy, jakieś skryte negatywne emocje w stosunku do, nie wiem, kontentu
Mhm.
tego twórcy, tak? Bardzo różnie. Tutaj naprawdę ile ludzi, <laughs> tyle po prostu powodów, nie? Więc nie uważam, że hejt to tylko i wyłącznie zazdrość.
Wchodziłaś kiedyś na profile tych osób, które cię hejtują?
Tak. Mhm.
I co widziałaś o nich?
Bardzo często nic. Bardzo często było to konto anonimowe, co myślę jest dosyć logiczne, tak? Najłatwiej napisać negatywny komentarz z konta anonimowego, ponieważ wtedy może osoba hejtująca nie czuje tych konsekwencji tego hejtu. Ale teraz już nie wchodzę na te profile, bo po prostu nie ma to sensu. Jakby dla mnie po prostu nie ma to sensu.
Spotkałaś się kiedyś z takim jawnym hejtem na ulicy?
Raz. Mhm. Raz, to teraz <laughs> pamiętam, jak miałam taki etap dosyć alternatywny, w takim trochę dziwnym stopniu, mianowicie eksperymentowałam ze swoim ubiorem i wyszłam w Siemianowicach szłam przez Hugo, nie wiem, może część z Was kojarzy, to jest dosyć, no, po prostu szłam przez Hugo, bo było to w kierunku mojego przystanku tramwajowego i grupa nastolatków mnie mijała, zatrzymała mnie, zwyzywała mnie od góry do dołu, ponieważ było lato, ja miałam czapkę, która nie była letnia i pamiętam, że bardzo to zatrzymało mój styl, tak dosłownie w sekundę, nie?
Mhm. Mhm.
Dosłownie w sekundę i wróciłam do takiego totalnie basicowego, przy czym potem wróciłam znowu do jakiegoś tam troszeczkę alternatywnego, ale no to było mocne, <laughs> pamiętam to w takiej sytuacji. <clears throat> Mhm.
Powiedz mi proszę, co dla ciebie było takim największym przejawem hejtu w twoim życiu?
No w sumie coś, dlaczego głównie zdecydowałam się wziąć udział, tak naprawdę, no, rozmawiać z tobą tutaj. Mianowicie moment, w którym ja działałam w internecie i miałam jakieś tam problemy na tle psychicznym, co uważam, że o tym powinniśmy mówić, ponieważ żyjemy w takich czasach, gdzie bardzo wiele osób ma problemy na tle psychicznym, bardzo wiele osób się leczy, bardzo wiele osób chciałoby iść na terapię, ale się boi, ale boi się po prostu być ocenionym, że to jest coś dziwnego. Nie, tak samo w momencie, kiedy mamy problemy z żołądkiem, mamy złamaną rękę czy coś, idziemy do lekarza. Tak samo w momencie, kiedy mamy problemy z samym sobą w środku, w głowie, to też warto do tego lekarza iść. To nie jest nic złego, to nie jest nic, czego powinniśmy się wstydzić.
No i co? <laughs> I to, co <laughs> ostatnio troszkę straciłam wątek, ja tak lubię się długo wypowiadać, więc pozwól, proszę, <laughs> przypomnij mi to pytanie.
Co było dla ciebie największym przejawem hejtu w życiu?
Okej. Mhm. Więc w takim razie wracając, tak teraz się troszkę streszczę. Ten moment, kiedy właśnie dodawałam filmiki pod wpływem emocji, to były filmiki, które ja wtedy bardzo źle się z sobą czułam i chciałam swoje emocje wyrzucić w internet, żeby po prostu z kimkolwiek się tym podzielić. Powiedziałam, że dostanę tą atencję, tą pomoc i tak dalej, tylko że właśnie to nie do końca było to, po pierwsze, czego ja oczekiwałam, a po drugie, bardzo często, kiedy dzielimy się z ludźmi jakimiś swoimi problemami czy coś, to się jakby odwraca do góry nogami i ten efekt nie jest do końca taki, jaki byśmy chcieli. Ja tutaj bym chciała przytoczyć kilka takich filmików, jeżeli będzie możliwość puszczenia ich w tle czy coś, to byłoby fajnie.
Tak, jak najbardziej.
No, z perspektywy czasu jest mi strasznie głupio, że to wrzucałam, ale jeżeli część z was obserwuje mnie już jakiś czas, to myślę, że widzieliście te TikToki, więc też nie będę udawać, że ich nie było, nie? Zasięgi moje wtedy były naprawdę duże, ponieważ te filmiki miały po kilka milionów często wyświetleń. Taki, który jest sednem tej wypowiedzi, to był filmik, który opublikowałam, kiedy byłam po próbie samobójczej. Byłam w szpitalu. Pierwszy filmik dodałam przed, że mam taki zamiar. On miał 700 tysięcy <clears throat> wyświetleń. Drugi rano, kiedy już byłam z rodziną w szpitalu, że po prostu jednak się udało. Tak, i hejt był dosyć duży, zasięg był ogromny. No i co, no ludzie zamiast pisać, że super, udało się, to po prostu pisali spróbuj raz jeszcze, i bardzo, bardzo dużo tego typu komentarzy.
Ale dlaczego to zrobiłaś? Potrzebowałaś tej atencji?
Nie, nie, na pewno jeżeli chodzi o to, chodzi ci teraz o publikację, dlaczego to opublikowałam?
Czy krzyczałaś o pomoc dosłownie? Tak.
Chyba tak, chyba po prostu chciałam z kimkolwiek, chciałam pokazać ludziom, hej, potrzebuję pomocy.
Okej.
Myślę, że dlatego to wtedy dodałam. Ciężko mi powiedzieć, co mną kierowało. Miałam wtedy duże problemy, teraz jestem tego totalnie świadoma,
Mhm.
ale no, dotknął mnie wtedy ten hejt w dużym stopniu, w bardzo dużym stopniu. I coś, co jest w tym wszystkim też paradoksalnie dosyć śmieszne, to fakt, że w momencie, kiedy w naszym życiu jako twórcy jest naprawdę fatalnie, to te zasięgi są naprawdę ogromne, bo ludzie z wielu względów chcą to oglądać. Ze względów, żeby dowartościować się, że ich życie jest lepsze, ze względów po prostu z ciekawości, tak, co też jest poniekąd Paradoksalnie normalne, bo jakby rozumiem ciekawość, czemu, jak i tak dalej, ale w momencie, kiedy nasze życie się po prostu stabilizuje, to wszystko się zmienia. No i tak, no. <laughs>
I powiedz mi proszę teraz, bo to mnie bardzo zastanawia. Przed rozpoczęciem zdjęć powiedziałaś, że masz w chwili obecnej wiele konfliktów z różnymi twórcami. Z czego to wynika?
Okej, a to wynika z tego, że ja po prostu ja trochę walczę z samą sobą, ponieważ mam jakieś swoje takie konkretne poglądy, których jestem pewna, o których jestem przekonana, ale czasem dzielę się z nimi w postaci na przykład postu. Ostatnio na moim Instagramie wylądował post o takim nowym programie Goats, nie wiem do końca, <laughs> jak to się czyta. Wypowiedziałam się na temat, co ja uważam osobiście o tym programie w sposób absolutnie, absolutnie, co podkreślę, nie hejtujący, ponieważ ja z tym hejtem tutaj, no tutaj jestem, żeby właśnie rozmawiać też o tym, nie? Bo musimy też rozróżniać hejt od konstruktywnej krytyki. I w momencie, kiedy ludzie piszą na przykład masz brzydki nos, w nawiasie to nie hejt, no to jest hejt, tak? To nie jest konstruktywna krytyka. Ja używam zawsze, staram się używać tej konstruktywnej krytyki i takiej też użyłam w momencie, kiedy wypowiedziałam się na temat tego programu. Jednak właśnie spadł na mnie <laughs> bardzo duży ponownie hejt. I tu nie chodzi o hejt, w sensie tu, przepraszam, nie chodzi o właśnie dialog, o konstruktywną wypowiedź, nie? Tylko po prostu hejt w słowach, które tutaj by pewnie jakbym je wypowiedziała, to by było pi, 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 więc nawet nie będę ich mówić. Tak, i po prostu zarchiwizowałam ten post, bo nie chciałam chyba do końca się z tym mierzyć. Wiem, że są osoby, które bardzo się wypowiadają na takie tematy, jak na przykład Maja Staśko, której osoby tutaj ja nie będę oceniać, ponieważ ja nie chcę nikogo oceniać, nie będę mówić, czy popieram, czy neguję. Wiem, że ona ma tego hejtu bardzo dużo.
Ale Maja odmówiła na przykład udziału w tym projekcie.
O, okej. Nawet nie wiedziałam, że dostała taką propozycję, rozumiem. No, mhm.
Też mnie to zdziwiło.
Kurczę, no nie wiem. Ja tutaj tej dziewczyny nie znam osobiście. Wiem, jaką ma opinię wśród influencerów. Co mogę powiedzieć? No ja tutaj nie będę się wypowiadać na jej temat, ponieważ też nie widzę sensu. Kropka. <laughs> Kropka. Tyle.
To skąd te konflikty? Czy to właśnie przez to, że mówisz to, co myślisz i...
Tak, no myślę, że tak. Myślę, że po prostu to jest logiczne, że w momencie, kiedy powiemy, że nie podobają nam się na przykład czarne samochody, to grupa społeczna, która ma czarne samochody, odwróci się od nas tyłem, tak?
Okej.
W momencie, kiedy powiemy, że nie podobają nam się, załóżmy, mi się nie podobają blondyni, chociaż to jest trochę inna sytuacja, no ale to też ci blondyni tak się trochę fochną, że o, czemu, że blondyn gorszy, wiesz, o co mi chodzi, nie?
Tak, rozumiem.
I tak.
I powiedz mi proszę teraz, czy uważasz, że te osoby, z którymi masz konflikt, można je nazwać twoimi hejterami?
Jeżeli miałabym tak mówić, to uważam, że równie dobrze mnie można by było tak nazwać, a nie zgadzam się z tym, ponieważ ten konflikt zazwyczaj... Kurczę, ciężko mi powiedzieć. Jakbym miała tak wprost odpowiedzieć na twoje pytanie, to raz tak, raz nie. Zależy bardzo od... To jest bardzo personalne. Każdy jest inny, każdy konflikt też jest inny. Ja aktualnie w momencie, kiedy moje życie jest właśnie takie dosyć stabilne, tak jak jest teraz, to żadnych nowych konfliktów nie zyskałam, co może nie jest najlepszym...
Mhm. To dobrze właśnie.
No to bardzo dobrze, tak. No tak, no pomijając może tą wypowiedź na temat tego programu, tak? A tutaj myślę, że część dziewczyn, które uczestniczyły w tym programie, mogły w pewien sposób troszeczkę zawarczeć na to, ale no nie wiem. Napisałam to tak, żeby nikogo nie urazić, tak?
Nagrałaś również piosenkę i...
Tak. To jest ogólnie bardzo też ciekawy przykład tak naprawdę, ponieważ ja tą piosenkę zleciłam, tutaj powiem wam wszystkim o tym otwarcie, komuś, kto siedzi w trapie, siedzi w muzyce długo, profesjonalnie. Ja powiedziałam, słuchaj, chcę coś sprawdzić, chcę, żebyś po prostu napisał mi fajny tekst i po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mhm.
Problem pojawił się w momencie, kiedy po prostu tą piosenkę wydałam ja, a nie on. I tak naprawdę zleciał na mnie ogromny hejt. Myślę, że też poszłam troszkę do złej grupy odbiorców. Ja ten temat z tą piosenką tak naprawdę chcę zamknąć. Wiem, że planuję kolejne, bo ja śpiewam od bardzo dawna, od dziecka śpiewam.
Mhm.
Więc to też nie jest tak, że ja w momencie, kiedy tam zyskałam jakieś zasięgi, stwierdziłam, ha, wezmę się za muzykę. Nie uważam, żeby to tak było. Ja chodziłam do szkoły plastycznej, ja chodziłam na zajęcia śpiewu, miałam jakieś tam swoje koncerty, śpiewałam na różnych dniach Siemianowic i tak dalej. To nie jest duże, ale to dla młodej osoby zawsze jest jakieś małe osiągnięcie, nie? Więc siedzę w tym jakiś czas i po prostu no, chcę to kontynuować, nie?
I co ludzie sobie pisali pod tą piosenką?
<clears throat> Ze względu na to, że była to właśnie taka dosyć kontrowersyjna grupa odbiorców, To ta krytyka nie była absolutnie konstruktywna.
Mhm.
Co śmieszne, a zarazem właśnie smutne, te komentarze były też od twórców, którzy sami tą muzykę tworzą. I w momencie, kiedy inny, ja nie nazwę siebie raperką, absolutnie, żeby to nie uważam się za taką i nie nazwę się tak. Bardziej jako ja, jako autor, tak, twórca, to nie rozumiem po prostu, czemu inny twórca nie napisze konstruktywnej krytyki, jeżeli piosenka mu się nie podoba, tylko po prostu napisze, ale gówno. Bo uważam, że to nie jest okej, nie? To nie jest okej. Jeżeli osoba jakaś tam, załóżmy użytkownik 328, przykład, napisze, ale gówno, przy czym nie ma żadnych obserwujących, tam profilowego czy coś jeszcze, biorę to na klatę, tak? Ale w momencie, kiedy zrobi to inny twórca, inna piosenkarka, tam raper, piosenkarz czy coś, to uważam, że to już jest słabe. To już jest bardziej słabe, nie?
Kogo można nazwać twoim największym hejterem? Takim największym.
Mhm.
Kogo w swoim życiu rzeczywiście mogłabyś nazwać taką osobą, która sprawiła tobie najwięcej bólu?
Okej. Mhm. No odpowiedź jest prosta. Przez długi czas byłam to ja sama. Ja byłam swoim największym hejterem z wielu <laughs> względów, trochę też przez innych ludzi, ale to ja siebie najbardziej nienawidziłam. Potem przez to, że ja siebie nie lubiłam, też zaczęłam pokazywać to innym ludziom. Oni też zaczęli przez to mnie nie lubić. Wiele konfliktów sobie przez to, przez swoje kompleksy i tak dalej narobiłam. Niepotrzebnych, absolutnie niepotrzebnych. Jakbym chciała je zlikwidować, to na pewno bym to zrobiła, ale często po prostu też nie, druga osoba może tego nie chcieć, tak? Aktualnie, jeżeli miałabym wymienić kogoś z influencerów, kto tak najbardziej mnie hejtuje czy coś, to nie zrobię tego, ponieważ nie wiem, kogo miałabym nawet wymienić.
Że jest ich tylu, czy...
Nie, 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 nie. Nie mam w głowie jakiejś konkretnej osoby.
Okej, a jeżeli to nie byłby influencer, tylko ktoś w ogóle w życiu, czy jest na przykład ktoś taki, kto cię no, prześladuje i hejtuje od lat?
Tak. Mhm. Są to dwie osoby, tylko tutaj była po prostu sprawa sądowa, więc ja nie mogę się do tego odnosić. Ale tak, było tak, przełożyło się to nawet na życie realne do dużego stopnia, gdzie też moje problemy wtedy się <laughs> bardzo pogłębiły. No ale tak jak mówię, nie mogę tego tutaj poruszać ze względów prawnych.
Okej, ale czy ten problem został już rozwiązany, czy nadal jest w toku?
Myślę, że raczej został rozwiązany, ale czas pokaże. Mam taką nadzieję przynajmniej.
Chciałabyś coś jeszcze powiedzieć na temat hejtu?
Nie będę się też odnosić do jakichś osób trzecich, typu na przykład tej sytuacji teraz, o której było głośno przez długi czas w internecie co do właśnie Nikity i Magicala. Nie wiem, czy to dobrze wymieniam, też jakoś bardzo tego nie śledzę. Jedyne, co chcę powiedzieć, to właśnie ten przykład, że w momencie, kiedy dziewczyna była w bardzo, no powiedzmy to szczerze, w dosyć patologicznej otoczce, tak, w patologicznym mieszkaniu, nie oceniając nikogo, po prostu przedstawiam teraz fakty, to ludzie kazali jej, ludzie, ja teraz ogólnikowo wrzucam, ponieważ spójrzmy na to procentowo, tak? 90% osób kazało jej uciekać stamtąd. W momencie, kiedy dziewczyna uciekła stamtąd, to wszyscy odwrócili kartę na drugą stronę, na zasadzie myślę, że wszyscy z nas wiemy, co się teraz dzieje. Ja tutaj nie stoję też po żadnej stronie, ja po prostu przedstawiam sytuację tak, jak wygląda, co też jest dosyć dziwne, bo nikt jej nie napisał, dobrze, że uciekłaś. To jest może 5% takich osób. Fajnie, że teraz masz lepiej albo nie masz lepiej, nie wiem, nie oceniam, nie znam sytuacji, no ale no <laughs> bardzo się zmieniło nastawienie ludzi co do tego. Odwrócili po prostu kartę totalnie na drugą stronę, nie? Więc ci, co pisali uciekaj, teraz nienawidzą tej dziewczyny.
A widzisz w tej dziewczynie chociaż jakąś część siebie? Że tak...
Nie, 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 nie. Nie uważam, że raczej nie.
Okej.
Nie, u mnie to było zupełnie...
Czyli to jest po prostu dobre serce z twojej strony.
Jeżeli chodzi o co? Jak mogę w sensie...
O nią, o tym, o to, że mówisz o niej właśnie w taki dobry sposób.
Nie, bo ja też... Nie, ja też nie powiedziałabym, że tutaj stoję po czyjejś stronie.
Mhm.
Ja też, tak jak mówię, bardziej mówię teraz, nawiązując do tej dziewczyny, jeżeli chodzi o to, co pisali ludzie.
Okej.
Ja w żadnym stopniu też nie uważam, że ona postąpiła dobrze czy źle. Tutaj jestem totalnie neutralna. Ja teraz tylko po prostu porównuję te komentarze, jak to wygląda, nie? Więc tutaj, żeby to właśnie było jasne, że ja tutaj jej w jakimś stopniu... No tak samo ja też się z nią nie utożsamiam. Wiem, że są osoby w internecie, z którymi jestem w stanie się w 100% utożsamiam się po prostu. Tym bardziej w momencie, kiedy miałam swoje problemy. I to są takie osoby, do których właśnie mam takie mocne, jakby to powiedzieć, no chciałabym nawiązać jakąś więź, myślę, i pokazać, że po prostu da się wyjść na prostą, ale też nie będę tutaj wymieniać imienia i nazwiska, więc no, może kiedyś się uda.
Okej. I na sam koniec, jaką masz receptę na walkę z hejtem?
Mhm.
No tutaj też nie ma jasnej recepty, ale myślę, że po pierwsze ignorancja, bo w momencie, kiedy my pokazujemy hejterowi, że nas to boli, że nas to dotyka, im to daje po prostu krew, jak takim komarom, wiecie, o co chodzi. I to nie jest dobre. W momencie, kiedy ich ignorancja boli najbardziej, bo oni chcą tej atencji od nas, tak? Oni tego chcą. A w momencie, kiedy my to ignorujemy, my pokazujemy, nawet jeżeli nas to boli, to pokazujemy, że nas to nie boli, to w większości przypadków prędzej czy później odpuszczą, znudzą się, pójdą hejtować kogoś innego albo zajmą się swoim życiem. Ciężko mi powiedzieć, nie? Ja to też wszystko tak bardzo uogólniam, ale myślę, że to jest taka najlepsza recepta, ta ignorancja. I robienie swojego, bo tak naprawdę mamy jedno życie, tak? I trzeba spełniać swoje marzenia, trzeba po prostu robić to, co się chce robić, a w momencie, kiedy my się będziemy przejmować, że sąsiadka się z nas śmieje, albo że jakiś chłopak z ławki za nami w szkole nas wyzywa od pseudo-influencerek, no to staniemy w miejscu, a w momencie, kiedy będziemy robić swoje, no to za jakiś czas będziemy dalej, dalej, dalej i może kiedyś bardzo daleko w górze, więc <laughs> takim pozytywnym stwierdzeniem.
Dziękuję.